Zwierzęta oraz ich los nie powinien być dla nikogo obojętny. To, jak traktujemy zwierzęta, wiele mówi o nas jako o ludziach, nic więc dziwnego, że to wideo sprowokowało tak dużo reakcji wśród internautów. Pies pokazany na filmie oraz jego właściciel stał się obiektem zainteresowania wielu ludzi. Zwierzęta doczekały się własnych profili na mediach społecznościowych, nic więc dziwnego, że niesłabnące zainteresowanie ze strony odbiorców prowokuje do coraz odważniejszych treści zamieszczanych w internecie. Ten mężczyzna przeszedł sam siebie i wykorzystując nóż zdumiał swoich obserwatorów. Zyskał prawie 2 miliony wyświetleń. Wstawiony na serwisie YouTube film stał się hitem kanału i obejrzała go niebotyczna ilość ludzi. Choć początkowo włos jeży się na głowie, to w ostatecznym rozrachunku wszyscy są pod ogromnym podziwem zaprezentowanego talentu. Drastyczny widok noża zbliżającego się do głowy psa to nic innego jak kontrowersyjny sposób prezentacji niezwykle realistycznych prac ponadprzeciętnie zdolnego cukiernika. Bez żadnego zawahania nóż dwa razy wbijany jest w sam środek łba psa i widzom ukazuje się piękny przekrój apetycznego wypieku. Dzieło kucharza jest niezwykle realistyczne i wielu z odbiorców z niedowierzania musiało zatrzymać wideo i przyjrzeć się dokładnie szczegółom, o jakie zadbał cukiernik. Każda najmniejsza fałdka i grymas na pyszczku został dopracowany do tego stopnia, iż prędzej można powiedzieć, iż pupil zapadł w słodki sen niż, że jest przysmakiem, który zaraz wyląduje w żołądku. Dzisiaj grzeje, 1. Skandal po pytaniu na śniadanie. Widzowie nie dowierzali, na co patrzą, popularne show ma problem 2. Królowe życia, Rafał i Gabriel nie są już razem. Jeden z nich został przyłapany z innym tutorial, który dla wszystkich jest za trudny. W komentarzach pod filmem jedyna opinia to ta, że wszystkie zwierzęta pokazane przez artystę są niesamowicie realistyczne.
W dalszej części możemy oglądać konia, którego grzywa dopracowana jest do tego stopnia, że nie jeden fryzjer zainteresowałby się zastosowanymi technikami. Mężczyzna nie traktuje swoich umiejętności jako tajemnicę i chętnie pokazał proces tworzenia ciasta. Krok po kroku prezentuje etapy przygotowywania oraz cały proces produkcji. Nie ulega jednak wątpliwości, iż większość pozostanie na kanale, by po prostu podziwiać jego dzieła, a nie uczyć się tej trudnej sztuki. W komentarzach pojawia się jeszcze jedna ciekawa dywagacja. Internauci zastanawiają się, kim są ludzie zamawiający takie zwierzęta oraz jakie to uczucie, kiedy na talerzu ląduje połowa pyska podobna do ukochanego psa. Trzeba jednak przyznać, że cukiernik posiada niesamowity talent i wkłada wiele czasu w tworzenie kolejnych mini dzieł sztuki. Źródło: YouTube Food Insider. Źródło: YouTube Food Insider. Najlepsze newsy dnia. Źródło: YouTube Food Insider. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.